No i hejka w nowym vlogu, w kolejnym. <laughs> I dzisiaj będziemy w sumie dokańczać ten zbiornik wody, podłączenie i może przetestujemy, może się uda przetestować, zobaczymy. I już w sumie zabrałem się do pracy wcześniej trochę, bo powierciłem te wszystkie yy, no, otworki w tym zbiorniku, zaraz wam pokażę. O. I tutaj mamy ten zawór, który jest do sieci w sumie, do podłączania wody. Tutaj jest do nalewania wody, normalnie z, z wiadra, no nie, no z pojemnika, ze zbiornika. Tu jest odpowietrzenie, tu jest na kabel przejście, redukcja, a tu jest redukcja na, na ten wężyk, taki niebieski. I tu zaraz se go wsuniemy w sumie, tutaj. To idealnie pasuje, mam nadzieję, że to będzie szczelne. Tutaj se go wsuniemy elegancko. No i on tam wychodzi w środku, tutaj. I już rozmontowałem to zewnętrzne podłączenie do wody. W sumie bardzo prosto to rozebrać. No tutaj dwa, dwie śrubki się, prawa i lewa strona się odkręca, odłącza. No i, i teraz muszę to sobie tu obciąć na jakąś daną wysokość i w sumie to podłączyć wszystko, nie? Tak samo prąd muszę podłączyć. Zobaczymy, jak to pójdzie.
I flush my drinks down in the club. I always keep that shit on top. My piece flash like a disco ball. I dance like I don't give a fuck. I flush my drinks down in the club. I always keep that shit on top. My piece flash like a disco ball. I dance like I don't give a fuck. Ooh, I don't know if it's me that you need. You must be.
To jest podłączone. W sumie te przejściówki są takie brzydko, <laughs> nie brzydko mówiąc, gówniane. No ale spełniać moim zdaniem będą swoją rolę, bo to w sumie tylko ma nie wychlapywać. No, rurka jest tutaj podłączona, wszystko tutaj te mm, obejmy są nierdzewne, więc tutaj nic nie powinno się dziać z tym. No. I dalej podłączamy. To trzeba teraz tutaj włożyć, tutaj trzeba pójść elegancko rureczką i tutaj ją podłączyć pod to.
Can you open up your mind and see what it's like for you and me?
Dobra, wąż w sumie podłączyłem już. Tu jest słabe światło, chwila. Wkrętarką zaświecimy, o. I wąż odpowietrzający też jest podłączony. Spoko to wygląda. Wąż doprowadzający do przyczepy też jest z pompką, tylko muszę kabelki podłączyć. Tutaj jeszcze muszę do, ten wąż do sieci tutaj podłączyć, ale muszę znaleźć, bo nie kupiłem jednej tej końcówki do węży, więc muszę podjechać i kupić jedną końcówkę. Tutaj jest wszystko podłączone. Znaczy to na trytytki zrobię po prostu, podwieszę i tyle. Zobaczymy, czy po prostu nic nie cieknie. I zbiorniki pod spodem też podłączone. I tego najbardziej się obawiam, czy to będzie ciekło, czy to nie będzie ciekło. No zobaczymy. Zaraz test robimy. Trzeba po prostu podłączyć kabelki. No i idziemy nalać konewką chyba wody. Test, czy nic nie cieknie. Zobaczymy.
Lać?
Ja?
No leję.
Ty, ale spokojnie, Szymon. Ej, easy. Kurczę, by się przydał ten, latarka. O. Ciekawe, czy w drugim zbiorniku się nalewa.
Poszło.
Poszło?
No wszystko.
Teraz pytanie, czy tu nic nie leci. No sucho. A nalej jeszcze dychę. Szymon?
Full.
Dobra, wiem, jest problem jeden.
Jaki?
Już zauważyłem. Tamten musi być u góry podłączony z odpowietrzeniem.
A no.
No, teraz zobaczymy, czy moje podłączenia pompki działają wszystkie. Czekaj. Z lewy trzeba pozakręcać. Ech. Wszędzie wszystko podkręcane mam. Dobra. Testujemy zlewy.
Tylko skarpety wyciągnij.
A, i to. Sok.
Do wódki.
To tu słabo przy wodzie, nie? Się później posprząta.
Jest, jedziemy. O nie.
Co?
Tak sobie myślałem. Tutaj kapie.
To czemu?
Tu. No bo przysłali mi dwunastki rurki, a nie dziesiątki.
No to jak ty to chcesz skręcić?
Kapie.
Dobra, syk, ja jadę po ten papier.
Okej. Kapie. Dobra, trzeba pomyśleć tutaj nad tym rozwiązaniem. Ale chyba plastikowe tu założę takie kolanko i już. Z głowy. Dobra, trzeba wytrzeć to. Wyciek w sumie zażegnany. Znaczy się nie, nie naprawiłem tego, rozebrałem, ale muszę kupić całe, całe to kolanko, bo to cieknie z góry, z dołu, no. No ale myślałem, że takie zwykłe plastikowe kupię, albo nie wiem, coś wymyślę prostszego niż te śmieszne kamperowe, no bo wiadomo, jak one trzymają po chwili. Dokładnie tutaj to jest teraz. No i teraz mam dwadzieścia litrów w zbiorniku wody. Muszę co z nią zrobić. Ale nie leci nic. Ku zaskoczeniu wszystko jest szczelne, fajne. Podoba mi się, a tutaj też jest ciekawe. Też nic nie leci. No. Tylko odpowietrzenie muszę zrobić pomiędzy tymi zbiornikami, bo to cały czas bąbelkuje jakby, bo nie ma gdzie w sumie ujść powietrza. No ale tutaj tak naprawdę jakby wywiercił malutką dziureczkę w dekelku, to by już sobie to radziło. W sumie można powiedzieć. A może tak zrobię? Nie wiem, muszę się zastanowić. Z wami żegnam w sumie dzisiaj taki krótszy vlog. Nie mam też trochę czasu robić przy przyczepie, no bo święta idą, jest dużo pracy, no i niestety trzeba jakoś to pogodzić wszystko. No ale w przyszłym tygodniu myślę, że zrobię tą całą resztę i no i standardowo muszę jechać do sklepu wszystko kupić. <laughs> To, co mi brakuje i no te, to kolanko, nie, kolanko to nie jest, trójnik, trójnik do tych rurek. No i wszystko to razem podłączyć. Ja się z wami żegnam i w sumie do następnego vloga. I co? Wylewam wodę z tego zbiornika. dwadzieścia litrów nalałem. No, trzeba ją wylać, bo wiadomo, że woda się psuje, jak stoi nieużywana. Ale ja mam pomysł, zaraz wezmę garnek, po prostu odpalę pompkę i to tam wypompuję mi wszystko, całą wodę z tych zbiorniczków. Do następnego. Do zobaczenia za tydzień. Hejka, papa. Pa.